Wejdźcie na stronę godzina W19. Codziennie o godzinie 17 możecie po prostu robić hałas, sprzeciwiając się segregacji i wymuszaniu tych preparatów. Zachęcam Was do zaangażowania się w każdą formę działania, która pozwoli pokazać Wasz sprzeciw.
Chcemy pokazać ludziom, jak jest nas wielu, bo cały czas system pokazuje, że my jesteśmy w jakiejś mniejszości, kiedy jest kompletnie odwrotnie. To oni są w mniejszości, my jesteśmy większością. I powstała taka inicjatywa godzina W19, żeby o godzinie 17 dawać temu głośny wyraz. Czyli o 17 sygnalizować, nie wiem, trąbiąc, gwiżdżąc, waląc w garki, wuwuzele trąbiąc, po to, żeby pokazać, ile nas jest. Bo jak ludzie w danym osiedlu usłyszą, że nie tylko on trąbi, nie wiem, przez okno, tylko że jeszcze robi to kilkadziesiąt innych osób, to poczuje się silny, poczuje, że to jest nas naprawdę wiele. I chcemy, żeby to najpierw na takim poziomie identyfikacji, żeby ludzie zobaczyli, że obok siebie mają również podobnie myślących, poczuli się silni. Potem, żeby właśnie zaczęli między sobą się komunikować, wymieniać towarami.
Jeśli jesteś przeciwny segregacji sanitarnej i wszelkim innym formom ograniczania wolności, to myślisz tak jak my. Gdziekolwiek jesteś, w domu, na ulicy, w samochodzie. O 17 każdego dnia przez 10 sekund wspólnie dajemy wyraz naszej dezaprobacie. Trąbimy, gwiżdżemy, bijemy w garnki, robimy wszystko, by nas usłyszano. Nie czekajmy biernie, aż ograbią nas z wolności. Każdy z nas ma wpływ na to, co przyniesie jutro, bowiem nawet trzepot skrzydeł motyla może spowodować burzę. Efekt motyla. Stop przymusowym szczepieniom. Nie ma naszej zgody na ograniczanie wolności. Trąbić będziemy aż do skutku. Informacje znajdziecie na stronie godzinaw19.pl. Poznań dołącza do akcji. Start!
No, trąbka.
Stop segregacji!
Sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Poznań i 100 miast w Polsce protestuje przeciwko segregacji i dyskryminacji.
Witam Państwa serdecznie. Ryszard Zajączkowski, jestem profesorem zwyczajnym z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Przemawiam tutaj we własnym imieniu. Chciałem przypomnieć, że od 5 stycznia tego roku codziennie o godzinie 17 w różnych miastach Polski jest organizowana akcja określana mianem godzina W19. Inaczej nazywa się ta akcja Buntem Motyli. Bunt motyli dlatego, że od najdrobniejszego działania, od najdrobniejszych czynności, od przysłowiowego ruchu skrzydła motyla może bardzo dużo zależeć. Niektórym się wydaje, że nic nie mogą zrobić, ale to nie jest prawda. Jeśli jednoczymy się, jeśli podejmujemy jakiekolwiek działanie w imię słusznej sprawy, wtedy jesteśmy razem i stanowimy siłę. Siłę, która może bardzo dużo zmienić. Nie wierzmy w to, że nie możemy nic zrobić. Po naszej stronie jest prawda. Spotykamy się tutaj po to, żeby zamanifestować swoje przywiązanie do wolności. Do tego, że nie chcemy podlegać segregacji sanitarnej, że nie chcemy podlegać tak zwanym obostrzeniom, że nie chcemy podlegać bezprawiu.
Chcemy tego, żeby w Polsce była praworządność, żeby ludzie mogli normalnie pracować, żeby ich zdrowie i życie było pod ochroną. Tego się domagamy. Każdy może w tej sprawie coś zrobić, dlatego tutaj jesteśmy. Nie lekceważmy małych działań. Trafiajmy do ludzi, którzy jeszcze nie są przekonani, którzy nie wiedzą, co robić, którzy są zdezorientowani, poddani działaniu propagandy. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby sytuacja się zmieniła. Na pewno wygramy.
To teraz ten sygnał.
Przepraszam was bardzo, ale jest godzina 17.
No właśnie, co tu mamy?
Ponieważ jest akcja
Akcja, tak, ja tutaj też zrobię takie małe, wiesz, małe stukanie hałasu, tak jest, jako protest przeciwko, proszę.
właśnie robienia hałasu, żeby pokazać, że nie zgadzamy się na to, co się dzieje, to ja muszę przez 5 sekund jeszcze to zrobić, bo Budzik mi o tym przypomniał.
Brawo. <laughs> Niech cała Polska słyszy.
Przepraszam <laughs> bardzo za tym, ale od prawie 10 dni robię to codziennie i nie mogłem tutaj przestać.
Proszę bardzo, dobrze, dobrze, bardzo dobry rap, tak. Codziennie. I słusznie.